Wydaje mi się, że tu środkiem coś będzie troszeczkę może już chyba coś przyniesiemy z dołu, czy nie?
Hmm, pusto.
Patrz, jeszcze truteń tu jest. Gdzieś?
Mhm, mhm.
W nie? No, to wywalają trutnie.
Może tutaj pusto jest. Pusto.
Hmm. Już wiesz, no zrobiłeś w sumie z jednej rodziny trzy odkłady, kurde, to, to też yy, się odbiło trochę na rodzinie, nie?
Tutaj gdzieś dołem zaczęły, widzę, zbierać.
Nosić, no.
No ale to już chyba nie dadzą rady.
Tutaj też. No, chociaż zobaczymy.
Tutaj też nie ma nic. Czyli pusto. W górnym ulu nie ma nic. Pustostan. De facto to nawet można by w ogóle ten korpus ściągnąć. Jak myślisz? Zostawić ten korpus?
Ja myślę, zostaw jeszcze im.
Jeszcze im zostawić?
No, zostaw jeszcze.
Nie jest im zimno i tak dalej.
Nie, myślę, że chyba nie.
To im zostawię ten górny korpus. Aczkolwiek no jedyne co, z czego bym się cieszył, to z, y, zostawić im no, po środku, czy, czy do brzegu?
Tak, teraz się po, teraz się pokry-, nie, te, teraz się pokrywa z tymi ramkami na dole uliczki, nie? Uliczki, żeby się mniej więcej pokrywały.
Tak?
No.
Tak jak teraz?
Myślę, że chyba tak.
No, zgadza się. Dobra, czyli zostawiam im to. Dobra. Zostawiamy, zamykamy. Nie będziemy im... Zrobimy tak samo w jednym miejscu i odparowanie im zrobimy, nie?
Mhm.
No i wyciągniemy szufladę. Co tam w szufladzie, nie? No tutaj w szufladzie, tutaj w tym miejscu widać gdzieś tą warozę, nie?
To też jeszcze żywa.
No.
No, tu jest trochę, tu jest w tym miejscu tak więcej tej warozy. Tak jakby. Widzisz, tu jest jedna, druga.
Mhm.
Tu gdzieś.
Tu się rusza na przykład chyba, nie?
Tak, tutaj też, no.
No dobra, pójdzie to do mycia i, i tyle. No to dobra.
Ciekawe, co to są te małe robaczki, właśnie zastanawiam się nad tym, te takie malutkie, widzisz, takie zapierdziela, no.
Takie latające?
Czy to też jest waroza, czy to nie jest ten samiec warozy, czy samica, ja to nie wiem dokładnie, nie muszę doczytać, jak to jest.
Mhm.
Mówią, że jest samiec i samica, tylko jedno jest duże, drugie jest małe. Chyba te małe to są samce.
No dobra. No to wszystko z dzisiejszego przeglądu. Co tam, Elvis, u ciebie? Daj wsparcie. Pozdrawiam. Cześć.
Nie, to wygląda, jakby jakiś pajączek był taki mały.